Jezu.
Ona się tym delektuje. Ej, że widziałeś? Ech. Ja zjadła to. Eee.
O.
Jezu. Chrupie.
Janek zjadłby takie coś?
Mm, Na pewno nie.
O, to on kości. Zaraz wylecą jej organy.
Chrupie, hurra!
Zamknijmy to.
Tak! Chrupu, chrup!
Cii, Cicho, bo nagrywam film.
Chrup!
Ech. Jarek, zdejmuj skarpetki.
Ale za chwilę chcę zobaczyć ładny seks.
Jeszcze jak stoisz, też możesz sobie.
O ja!
Ładne rzeczy.
Widziałem jej mysz.
Wiecie co, obrzydliwi jesteście.
Ja widziałem jej jakąś kulkę.
Ja wi- On, on, on,
Jesteście obrzydliwi.
Jaszczurkę.
on je, jej organy.
Fuj, nie chcę z wami rozmawiać.
Ja, ja, znaczy poczekaj, ja bym chciał.
Nie patrz.
Nie siedzę z wami przy jednym stole.
Mm, Przy stole. Znaczy ona siedzi przy stole. O kurczę, ja nie widzę chyba śledzione.
Tam, o.
Nie zjem z wami śniadania.
No ja też.
Nie, to na razie płuca widać.
A płuca.
A.
Ohydnicy się przyglądają. O,
Płuca!
Ale ładna.
ohydnicy.
Miła ta myszka.
Jasio, nie jesteś biologiem przypadkiem?
Tak, jestem biologiem.
Jestem człowiekiem. Ohydnicy.
No przecież jesteś biologiem, no chodź sam popatrz, jak on to robi.
Na co? Na zeżeranie?
Badam. O, płuca już się przegryzły.
Fuj, zabierzcie to zwierzę z parapetu.
Świeżutkie jest przecież.
Jakie ładne.
On, on, on jeszcze przed chwilą się ruszyła tam mysz.
Ochyda.
Ale patrz, jaką widownię co jest zgromadziła ta kotka. Wcześniej nie chciała tego jeść.
Ale fajniej, ale jaszczurki też fajnie zjada.
No.
Ale jaszczurki łatwiej, bo w tym jest więcej kości. Ale jaszczurka też chrupała.
No.
Ale patrz, całą głowę zjadła.
Nie jem z wami śniadania, mówiłem.
Wiesz, że zjadła głowę? Najpierw całą.
Nie jem z wami
Ja
O Jezu.
śniadania.
muszę zwymiotować.
Odgryzła jej głowę na raz.
Ale
Na jednego chapa.
ja już słabnę.
Kocie.
Ja też muszę się wypluć.
O. Ja też już słabnę. Jezu. Ten jakby już za chwilę zostanie.
Widzę twoje włosy. Widzę twoje włosy.
No ale patrz.
Ale słuchaj, ja powiem ci, że bardzo estetycznie ją je. Nie zostawia żadnych farfocni naokoło.
Nie.
Co?
Nic nie chcę słuchać o.
Ej!
No ślicznie, naprawdę.
Są tylko trzy nogi!
Ogon i dwie nogi.
Zostawi te, te resztki i co z nim zrobicie?
Złapiemy za ogonek i wyrzucimy. Bo z nim nic nie zostawi.
O, o, on, ją, a ja- on dawno jej odgryzł jeszcze dwie nogi.
Zostawi skórę tylko.
No.
No tak, już ręce zjadł. Już jest.
No.
I ona już nie odżyje.
O, teraz, teraz wątróbkę wysysa.
Nie, ona już nie odżyje, ta mysz na pewno.
Zwariowaliście po prostu. To będzie nie ogląda.
Co?
Nic, ja z wami żadnych horrorów już nie oglądam.
On... Ta, em, ta, ta, ten kot, ten kot zja em,
Zdejmuj skarpetki.
Nie przeszkadzajcie mu, czekajcie.
em, normalnie połowę.
Zdejmuj skarpetki.
Ja chcę tylko zobaczyć, jak on zje to. Czy on da radę?
Połowę.
Uwaga, proszę państwa, czy kot da radę zjeść gigantyczną mysz? A teraz się okaże, że to król myszy i tu się zrobi cała masa, miliony myszy.
Ja myślę, że nie przyjdą raczej. Boże, coś go zaniepokoiło.
Chyba chce nas teraz zjeść.
Dzień dobry, widowisko sobie zrobili.
Ale nie, on zjada mysz! On zjada mysz, naprawdę!
Zjada mysz.
On zjada mysz.
O fuj!
Już nogę.
O ja!
Uuu, to są jelita, mama.
Tak, to są jelita.
Wiedziałem! Tak wygląda jelita.
Ciekaw jestem, czy całe jelita zje... Z...
On zżera jelita!
z-
O fuj, pewne, pewne, pełne. Jeżeli to są pełne jelita, o
Zobaczcie, koło, koło jest kot.
Teraz wątrobę, teraz ma wątrobę w buzi.
jakaś ból. Wątroba i jelita wciągał.
Tak. Poczekaj. A teraz tak.
Tata, ale widowisko.
Janek, dojedź po nim.
Teraz pytanie, czy zje woreczek żółciowy?
Ale jelita były na pewno niepełne.
Teraz widzę twoją pupę.
A teraz widzę.
Uważaj, bo się drapie jeszcze. Pomyśli, że chcę mu zabrać.
No zjedz ten woreczek. Jeżeli niczego nie zostanie, to on zje jego siki, kupę i co jeszcze?
A co się w tym...
Jezu, on co?
No ale widzisz,
Dlaczego zabrał się od przodu, a nie od tyłu?
nie wiem.
Może to zaczynają od tyłu, nie od przodu.
Od tyłu przecież tak... Teraz nie wy... On rzeczywiście łapie tu myszy.
Już uwierzyłeś teraz, tak?
Dobry.
A ja wierzyłem.
Dobry kotek. Dobry kotek.
Przecież to i tak to jest normalne, że koty łapią mysz.
Ja wiem, że to jest normalne, ale, do, ale to jest niego pierwsza mysz, którą założyłem.
Nie, nie, w
Dobry.
Którą zauważyłem, Jasio powiedział.
swoim...
Ale nie widzieli, ale widzieliśmy też jak żera
Jeszcze.
O, zostawił coś na sam koniec.
jaszczurę.
Coś najsmaczniejszego.
Jelito grube.
Jelito grube zostawił na sam.
Jezu, on słuchaj, nic nie zostawił. Jaś, Krzysiek.
Jedynie kupę z jelit, ale którą też zjada!
Którą też zjada.
Kupa z jelit zostanie...
Wiesz, bo, bo tam w, w tych jelitach to jest po prostu bardzo dużo bakterii takich zdrowych, które...
Jeszcze wylizuje.
No, wiesz, jaki czysty kotek. O mój Boże, myślałam, że zemdleję.
Puścimy te,
Dobry kotek.
Nie, nie dotykaj go.
puścimy, puśćmy ten filmik.
Mhm. Tak.